Szczęść Boże wszystkim i franciszkańskie pozdrowienie dla wszystkich, pokój i dobro. A my też czasami jako rycerze Niepokalanej mówimy do, do siebie po prostu chwała Niepokalanej. I rzeczywiście niech ta chwała Niepokalanej dzisiaj, szczególnie tutaj w Harmężach, w Centrum Świętego Maksymiliana Kolbego, ta chwała promieniuje, niech ta chwała też jakby dotknęła i naszych serc. Dzisiaj wielki dzień dla nas, właśnie wszystkich tu obecnych, szczególnie dla wspólnot Rycerstwa Niepokalanej, które tu dzisiaj przybyły, aby przede wszystkim Panu Bogu podziękować za osiemdziesiąt lat od śmierci świętego Maksymiliana.
Bardzo cieszę się, że mogłem wziąć udział w konkursie, pierwszym ogólnopolskim konkursie na napisanie pieśni do świętego Maksymiliana Kolbego. Było to dla mnie ogromną radością. Po otrzymaniu tekstu od księdza Wiesława Chutka melodia napisała się, można powiedzieć, sama. Do tego dołożyłem tylko harmonizację i tak powstała owa pieśń.
Do napisania pieśni na temat świętego Maksymiliana zachęcił mnie miejscowy organizator, pan organista, który zwrócił się z prośbą o napisanie tej pieśni. A ponieważ jestem od, właściwie od dzieciństwa związany też pośrednio z, z franciszkanami, bo parafia, w której się wychowałem, sąsiaduje z kościołem franciszkańskim, także chętnie się podjąłem tego zadania. I myślę, że ten tekst i oraz ta melodia gdzieś tutaj będzie też wykorzystana.
Maksymilian jest dla mnie ważną osobą w życiu i mam takie dwa miejsca duchowe. Od zeszłego roku to miejsce jest dla mnie, dla mojej rodziny, dla męża i dla syna jest szczególne. W zeszłym roku nie mogliśmy iść na pielgrzymkę z Pabianic do Niepokalanowa i przyjechaliśmy tutaj, w miejscu tuż obok śmierci Maksymiliana. A w tym roku, że tak powiem, zaliczyliśmy oba miejsca, bo wczoraj weszliśmy o godzinie dwudziestej do Niepokalanowa, a dzisiaj po piątej rano wyjechaliśmy z Niepokalanowa, aby przyjechać i właśnie tutaj świętować z Maksymilianem jego narodziny dla nieba. Cudowne miejsce, cudowni ludzie, wspaniałe wydarzenie, muszę powiedzieć. Za chwilę właśnie biegniemy na przedstawienie. Nie wiem o czym, ale Bóg wie najlepiej. Skoro zaprasza, to będzie pięknie.